Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapeczek za 27 zł i dzisiaj ogłoszę wyniki konkursu całej paczki Paradiso. I zaczniemy może sobie najpierw drapać. Jak tutaj po kolei zgarnęłam, tak sobie po kolei będziemy drapać. Najpierw szybkie 50. Ok. Szukamy trzech tych samych. Mamy 100, 4, 50 tysięcy, 500, 2, 4, 500, 2 zł i 100 zł. I w bonusie sztabkę, czyli zdrapeczka przegrana, kontrolne F, F, B, OK. A portfel zielonych. A tutaj nie powiedziałam numeru zdrapeczki, 91, a tutaj numer zdrapeczki to 38 i tutaj szukamy, nie wiem, czy to jest karta, czy co to może to być. I wygrywam przypisaną kwotę i wygrywających liczb 20, 22, 34 i 32. Ok, mamy 18, 21, 1, 36, 7, 9, 13, 27, 30, 24, 35, 8, 33, 12 i 28, czyli zdrapeczka przegrana. Nie wiem, czy tutaj są kontrolne. Mamy D, G. Ok. I teraz tak. Największa wygrana, jaka była we zdrapeczkach, to jest 40 zł. Mieliśmy to w zdrapeczce numer 16. Większej wygranej nie było. A mieliśmy 4 linie. I taki wynik wytypowała Alicja w Krainie Zakupów. Więc serdecznie gratuluję. I teraz szczęśliwe linie. Wszyscy, których dzisiaj wymienię, serdecznie proszę o kontakt do niedzieli.
Akurat Alicji Magdy adres mam, więc tutaj od razu będę wysyłać. Teraz szczęśliwe linie z numerkiem 75. Śliwka i sakwa. A śliwka i sakwa. Mamy tutaj śliwkę. Dawno nie drapałam tej zdrapeczki. Ok. Śliwka i sakwa. Śliwka. Śliwka. Jak coś ominę, pewnie się znajdzie. Sakwy nie widzę. Następnie dzwon i klucz. Klucz mam tu. Klucz i dzwon. Klucz jest tu. Dzwon. Teraz wiśnia i truskawka. Truskawka i wisienka. Wisienka jest tu. Tu mamy wisienkę. Tu jest truskawka. Ok. Następnie pomarańcze i pik. Pomarańcze i pik. Pomarańcze. Ok. Ok. Teraz krab i księżyc. Księżyc, krab, a krab. Ok. Teraz biedronka i arbuz. Arbuz, arbuz, biedronka, biedronka. Ok. Następnie złoto i gruszka. Złoto, złoto, gruszka. Następnie podkowa i kwiatek. Podkowa i kwiatek.
Nie widzę. Ok. Teraz cytryna i jabłko. Jabłko mam tu, cytryna. Cytryna. Wiem, pomarańcze było. Jest, było pomarańcze. Ok. Teraz słoń i korona. Słoń. Jest jeszcze pomarańcze. Słoń i korona. Nie ma korony. I teraz tęcza i słońce, słońce. I tutaj mamy tęczę, czyli zdrapeczka przegrana. Ctrl D I. OK. A następnie teraz w całej paczce było 130 zł. Tu mamy 25, a może tak. A tutaj mam 10, 20, tu mieliśmy 20 zł, więc 40, a 50, 60, a tu mieliśmy 40, więc 100 i tu mieliśmy 25, więc mamy 125 zł. 125 zł nikt nie wytypował, ale najbliżej 130 zł wytypowała Alicja w Krainie Zakupów, Kinga Larysz, Iga Dąbrowska i tutaj mam wypisane właśnie Alicja w Krainie Zakupów, Iga Dąbrowska i Kinga Larysz. I między tymi trzema osobami zrobimy sobie losowanie. Będę tutaj kładła do pojemniczka. Tak jak już powiedziałam, czekam do niedzieli z adresami do końca dnia. Inaczej wytypuję kolejne osoby. I tu mam trzy karteczki. A jak nie patrzę, wyciągam jedną. I mamy Kinga Larysz. Serdecznie gratuluję. I teraz kolejna zdrapeczka. Gruby cash z numerkiem 17.
Tutaj szukamy worka, wygrywamy przypisaną kwotę, portfela mnożymy razy 2 i wygrywających liczb 23, 4, 8, 36 i 3. A my mamy 27, 9, 15, 25, 17. Numer zdrapeczki 1, 6, 2, 5, 16, 26, 22, 35, 7, 21, 37, 29, 11, 18 i 40. I ta zdrapeczka jest przegrana. Nie wiem, gdzie tu są kontrolne. O, tu mamy K, M. OK. I teraz następnie ile zdrapeczek wygrało. Mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zdrapeczek. I 7 zdrapeczek wytypowały 4 osoby. Gosia, Iga Dąbrowska, Madzik i Kinga Larysz. I tu mam właśnie te osoby wypisane. Ok. I też właśnie sobie zrobimy losowanie między tymi czterema osobami. Mam też pojemniczek. Ok. Na pół i na pół. I też tu. Ok, nie patrzę. Wyjmuję jedną karteczkę.
Iga Dąbrowska. Też zapraszam do kontaktu. I serdecznie gratuluję. Następna zdrapeczka. Super 13 z numerkiem 77. Szukamy trzynastek. 22, 44, 58, 39, 23, 53 i 42. Zdrapeczka przegrana i ostatnia zdrapeczka i wytypuję i wylosuję ostatnią osobę. Tutaj szukamy ósemek czarnej lub czerwonej. Zdrapeczka z numerkiem 9. Mamy 3, 6, 2, 5, 7, 4, 7, 9, 5, 9. Zdrapeczka przegrana. Dzisiaj nam się nie udało w zdrapeczkach nic wygrać. Tu mamy G, D, ok. I teraz ile linii było w całej paczce. I tak, to mieliśmy 10 zł, mieliśmy jedną linię. Tu mamy jeden. Tutaj też było 10 zł, jedna linia, 20 zł. Dwie linie. Tu mieliśmy 20 zł i dwie linie, czyli mamy 4 linie już. To było 10 zł, więc 5 linii. A też było 10 zł, a jedna linia, 6 linii, a 4 linie mieliśmy 40 zł. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu mieliśmy 25, jedną linię. Jeszcze raz muszę policzyć, bo się pogubiło. Więc tutaj mamy tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11 linii. 11 linii nie wytypował nikt, ale najbliżej była Alicja w Krainie Zakupów i Kinga Larysz. I też mam tutaj te dwie osoby. I sobie zrobimy losowanie.
Ok. Mamy jeszcze karteczkę. I Alicja w Krainie Zakupów. Więc teraz podsumuję. Najwyższa kwota, jaką tutaj wydrapałam, 40 zł i 40 zł wytypowała Alicja w Krainie Zakupów jako jedyna. Później w całej paczce miałam 125 zł i najbliżej właśnie była Alicja w Krainie Zakupów, Kinga Larysz i Iga Dąbrowska. I sobie właśnie nie zapisałam, kto co wygrał, ale tak. Alicja w Krainie Zakupów wygrał dwie nagrody. A tu mamy Iga Dąbrowska i Kinga Larysz. Igę Dąbrowską i Kingę Larysz proszę o napisanie mi adresu. A Madzi adres mam. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, za to, że wzięliście udział w konkursie. I widzimy się w następnym filmiku. Cześć!